Cześć, z tej strony Rzutkoski cztery i dzisiaj witam was w pierwszym odcinku na moim kanale w ogóle na YouTubie, takim startującym.
Seven, six, five, four, three, two, one. You'll never have the sacred stone. Oh, this you crazy mother.
I gramy dzisiaj w grę Kerosene Games. I zacznijmy od pogo zwykłego levela, jak to level. Holy shit. To nie było yy, śmieszne, a iż upokarzające. Bo grałem kiedyś w tą grę i bardzo dobrze mi szło z pogo. I fuck. I dobrze mi się prowadziło tą postacią. Dobrze, teraz chyba lepiej widać. Dałem radę. Jezus. Ale wiem. Jezus! Je, ale fajny start. I tak ci dam dwie. Niech wam będzie. A, nie jestem zalogowany jak to ja. Yy, przejdziemy dalej. Mhm. Mazy, mazy, W. E. Nie lubię W i nie polecam do dupy. Yy, Kill, trash, crash, crash, crash. Co to był crash? Chuj, weźmiemy dziadka. Chuj, zapitalam moim zajebistym wózkiem i na początku odjebało mi głowę i chuj. Nic nie robię, rączki mam tu. Zajebiście, moje serce wygra. Mhm. Bo na pewno tam doleci. Zajebiście. Podarujmy sobie ten level. Tak, podarujmy. Impossible sto procent. Ja jak to ja muszę zagrać. Muszę, bo to ja. Mm, dobra. I niezbyt... Niezbytnio tutaj. Ja mam pomysła. Albo nie mam pomysłu. Nie, obniżę ekran. O, dobra, teraz powinniście dobrze wszystko widzieć. Ech. O ku, au, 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 au. Jestem kuźwa. Mhm, na pewno. Yy. Ty mi? Dalej? O Jezus! O Boże, jaka ta pani jest otyła. Nie. Mm-mm. Niestety. Nie. Mm-mm. Survival game. A, przypomina mi się Minecraft. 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 Timian to ojciec? To chyba. Jak się nie mylę. Annoy. Holy shit, motherfucker. O! Mm. Aha, czyli jak zwykle, jak tu ja, nie wziąłem tej postaci, co było trzeba. I tak chyba nie wziąłem tej postaci, co było trzeba.
Jep, jep, jep. Aha, dobra, spoko. Nie. Proszę raz, podarujemy sobie. Impossible. A czemu? Timmy. Wierzę w ciebie. Ale ojcze, ja już nie mam, nie poruszam się, tak jakby. Synu, zawodniesz mnie, zawiodłeś mnie. Przez ciebie odjebało mi głowę. <laughs> Nie wierzę. Holy shit, motherfucker, ja latam. A jak tam Timmy? Co on ma na czole? A on żyje? Coś tam? Nie. Odpuśćmy. Happy Glass. Bo o co come on? A, A mamy zajebiste niezniszczalne szkło. Ja chcę, ja chcę złapać lodówkę. Ja wybiję to szkło. Nie jestem dziadek Strongman. Poczekajcie. Ja to zrobię. Zobaczycie. Ja się trzymam, prawda? No. Ich, ich, a nie, podarujemy. Większość leveli jak te dałbym zero gwiazdek. Tak, niestety nie w ogóle. Blender. Spoko. Mhm, spoko. O! O! Ja też chcę trafić tam. Ty mi traf tam. O, o lagi. Mm. Timmy, to ty, ty tak mi lagujesz. O Jezus, o Jezus. O, dobra, nie. O Jezus, o Jezus, o Jezus, o Jezus. Tak się kończy. Jak niedoświadczony youtuber początkujący nie ma kamery. Dobra. Blender zawiódł. A. Co to będzie? Jak? Ja się pytam jak. To ci tam nawet ja się nie przycisnę. Prędzej to moja... No dobra, już nie będę mówił. Ten odcinek będzie dziesięć minut trwał. dziesięć minut. No, na pewno nie godzinę, nie? Nie no, dziesięć minut. Flame and flea. Flea. Flea and flea. Lol. Tak. Niestety. Widać mnie. Cześć.
Yy, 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 jego? O god! To ten level, z których yy, latamy i nic nie robimy i wygrywamy! Podwójnie! Bo to ja! Ja! Ja tylko takie coś do... Nie, Dido, nie Disoski! Nikt, tylko ja. Chyba. Nie wiem, czy jakiś youtuber zrobił podwójny... Lol, co to? Co to? Ja się pytam, co to? O, to ten z leveli, w których... Nie wiem, czy wam to pokażę. Powinien by było mieć tak, poczekajcie. Będę się poświęcę. Nie. Mm-mm. Dobra. Mam nadzieję, że wam się podobało, ale nie przejdę tego, bo no niestety nie umiem. Dobra. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.